Witam serdecznie, ja się nazywam Jarek Wasilewski i witam na moim kanale Rozkminy Pastora Terapeuty. To tutaj znajdziecie Państwo w podstawowej wersji wiadomości dotyczące szeroko pojętego uzależnienia, współuzależnienia, zachowań kompulsywnych. A dzisiaj chciałbym mówić o objawach ostrzegawczych, kiedy i jak zorientować się, że Twoje picie staje się niebezpieczne. Chciałbym podać dzisiaj listę zachowań, które mogą świadczyć o podstępnie rozwijającym się uzależnieniu. Zapraszam serdecznie. Dzisiejszy odcinek szczególnie kieruję do osób, które zadają sobie pytanie, jak wygląda moje picie, czy ono jest bezpieczne, czy czasami nie przesadzam. Może usłyszałeś, usłyszałaś już informacje zwrotne od bliskich, od znajomych, od dotyczące Twojego picia, coś ich zaniepokoiło i na coś zwrócili Ci uwagę. A więc ten odcinek jest dla Ciebie. Podam listę objawów ostrzegawczych, takich zachowań, które mogą świadczyć o tym, że uzależnienie się rozwija. Nikt nie rodzi się osobą uzależnioną, nikt nie rodzi się uzależniony od alkoholu. Nikt nie planuje też, planując swoje życie, że będzie osobą uzależnioną. Ktoś kiedyś mądrze napisał, że kupując bilet do kina nie planujesz spędzić w nim całego życia i podobnie jest z uzależnieniem. Tak właśnie ono działa podstępnie, że przekracza się granice i często ten moment jest płynny, bardzo nie jest wcale łatwo powiedzieć, że od tego momentu już jestem uzależniony. Inspiruję się, te, te materiały, które będę dzisiaj Państwu podawał, inspirowane są książką Bogdana Woronowicza, doktora Woronowicza pod tytułem Na zdrowie, jak poradzić sobie z uzależnieniem od alkoholu. Bardzo fajna lektura, specjalistyczna, ale też w niektórych rejonach ta, ta książka zawiera materiały, które mogą być przydatne także dla osób poszukujących, dla osób mających kogoś uzależnionego w rodzinie, chcących samemu pogłębić swoją wiedzę. A więc do dzieła objawy ostrzegawcze. Wymienię listę tych objawów. Pierwszym z nich jest sięganie po alkohol, przede wszystkim dlatego, że jego działanie odpręża, daje ulgę, redukuje napięcie i niepokój, osłabia poczucie winy, onieśmiela w budowaniu kontaktów, ułatwia zaśnięcie, To jest taka motywacja bardzo psychologiczna, emocjonalna i ona towarzyszy najczęściej właśnie osobom, które po pewnym czasie się uzależniają. Więc zwróćmy na to uwagę, dlaczego piję. Nie jest tak istotne może to, że pijesz, jak kluczowym pytaniem jest zawsze dlaczego. Dlaczego? I tu jest właśnie ten haczyk. Dlaczego? Ponieważ jeżeli mamy korzyść, jeżeli to coś daje, jeżeli to daje przyjemność, odpręża, daje ulgę, picie alkoholu redukuje napięcie, tak, sprawia się, że czuje się pewniej w grupie rówieśników, no to jest już ten haczyk, to już jest niebezpieczne, jest korzyść i tutaj to, to, to może się rozwijać. Kolejnym takim sygnałem jest poszukiwanie, inicjowanie i organizowanie okazji do wypicia oraz takie picie z taką zachłannością, chciwością, czasami inicjowanie kolejek, wyprzedzanie kolejek, e, powtarzające się przypadki upicia. Kolejnym sygnałem ostrzegawczym może być picie alkoholu pomimo zaleceń lekarskich sugerujących konieczność powstrzymania się od picia. Dalej, możliwość wypicia większej niż uprzednio ilości alkoholu, tak zwana mocna głowa, świadcząca właśnie o wzroście tolerancji. Mocna głowa bywa przekleństwem. Osoby mające mocną głowę, mające wypić, yy, mogące wypić więcej niż inne, bez objawów, jakichś silnych objawów zatrucia na drugi dzień, będą predestynowane do tego, aby się uzależnić. Kolejnym z takich objawów będą trudności z odtworzeniem wydarzeń, które miały miejsce podczas picia. Nazywamy to wśród terapeutów palimpsesty alkoholowe, czyli tak zwane luki pamięciowe, urwane filmy, inaczej przerwy w życiorysie. Kolejnym z sygnałów ostrzegawczych będzie picie alkoholu w samotności przez, przez osoby, które uprzednio piły wyłącznie w sytuacjach towarzyskich. A więc piłeś, piłaś alkohol weekendowo, być może z kolegami, z przyjaciółmi, w towarzystwie, na imprezach rodzinnych. Teraz już spostrzegasz u siebie ten objaw picia w samotności, a więc wieczorem, po pracy, w domu, w zaciszu, często bez świadków, ukrywając już nawet to picie przed innymi. Kolejny objaw to powtarzające się przypadki prowadzenia samochodu po niewielkiej nawet ilości alkoholu. I tutaj relatywizowanie tego, racjonalizowanie często, że to było tylko niewielka ilość alkoholu albo bliska odległość do przejechania, tylko jedna ulica. To wszystko to jest sygnał ostrzegawczy.
Unikanie rozmów na temat picia, a później reagowanie gniewem lub agresją na sygnały sugerujące potrzebę jego ograniczenia. Więc tak jak płachta na byka, czy cię to denerwuje właśnie, że osoby z twojego otoczenia, dziewczyna, żona, partnerka, rodzic zwracają ci uwagę, że twoje picie wykracza poza normę, stało się niebezpieczne i reagujesz, nie chcesz rozmawiać, a jeżeli już dochodzi do takiej rozmowy, to reagujesz złością, stajesz się agresywny, nie chcesz rozmawiać na ten temat, bo to jest właśnie temat skrywany, temat, który boli. To na pewno jest objaw ostrzegawczy. Kolejny z takich objawów to reagowanie rozdrażnieniem w sytuacjach utrudnionego dostępu do alkoholu. A więc kiedy brakuje alkoholu, kiedy go nie ma, kiedy są przerwy w piciu, no to, to reagujesz rozdrażnieniem. I takim, takim objawem ostrzegawczym, jednym z objawów e, świadczącym o tym, że to uzależnienie się rozwija, może być podejmowanie takich cichych prób ograniczenia picia. Cichych to znaczy sam przed sobą przysięgasz, a teraz nie piję tydzień, dwa tygodnie, w Wielkim Poście może, może do Nowego Roku i tak dalej. Próby ograniczenia picia albo podejmowanie próby całkowitej abstynencji tylko po to, żeby udowodnić sobie, że posiadasz jeszcze kontrolę nad piciem alkoholu. Mam nadzieję, że ta lista Ci pomogła, że znajdują się tutaj informacje pomocne. Sprawdź, czy pijesz rozsądnie. Jeżeli potrzebujesz porozmawiać na ten temat, to zachęcam Cię do kontaktu. Tutaj właśnie na moim profilu, na kanale YouTube'owym znajdują się moje adresy mailowe, kontakt do mnie. Zapraszam serdecznie do kontaktu. Pozdrawiam i życzę wszystkiego dobrego.